Słowa pisane, mówione i grane są kierowane na zewnątrz, w świat. Co powiedziane i jak powiedziane, znajdzie bumerang wydarzeń, w tym szans. Niby tak łatwo i luźno rzucone słowo dociera do pola tych mas, co korygując, rzucają w nieznane myśl kolorową i trafia to w nas. Krążą te słowa po całym ciele, gdzieś dają uśmiech, a gdzieś dają pięść. Potem wychodzą mocno zmęczone, żeby zbudować kolejną część. Część tej machiny, co tworzy rzekomo najsolidniejszą odsłonę mas. Tak nienachalnie, mocno uśpioną, wmanewrowaną, co daje strzał, impuls do działań różnych sposobów na powiedzenie kolejnych słów, które są kluczem do szczęścia i sławy lub do niesławy i gorzkich słów. Pozwól sam sobie na słowo kluczowe, wypowiedziane z szacunkiem do mas, co siedzą w tobie głęboko wsadzone i przeszkadzają utkać nić faz, które połączą dawno stracone radość, spełnienie, marzenia i sens życia, co dawno było wyśnione, bez czarnych myśli, utkanych łez. A słowa pisane, mówione i grane skierują szczęście do różnych mas, co da bumerang solidnie utkany z kropel radości, spełnienia i szans.